Sponsorem odcinka jest sklep Jaskina Trola w rybniku. Chłopaki nie tylko prowadzą sprzedaż, ale również zapraszają na bitwy w sklepie niekoniecznie z maczugami, wieczorki z planszówkami i turnieje z karciankami. Również zapraszają na zakupy przedświąteczne, a z kodem Wojtek czyta dostaniecie dodatkowy rabat. Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dostałem od Łukasza, a artykuł o Foralisie nie wiem, co to jest, nie wiem, o czym będę czytał, tak więc jeśli będą E i E, no to znaczy, że że nie wiem o czym czytam. Lećmy z tematem. Powietrze w tamtym miejscu było najczystszym, jakim kiedykolwiek oddychałem i od razu zrozumiałem, że znalazłem planetę inną od wszystkich na jakich kiedykolwiek postawiłem stopę i była ona cała dla mnie do wzięcia. Powiedział Rook Trader Maximilian For. Odkryta niedawno przez ludzkość planeta Foralis bardzo szybko staje się punktem docelowym imperialnych elit sektora Askelon. Nieskazitelny świat ogród skrywa jednak tajemnicę pod swoją powierzchnią i jest domem dla czegoś więcej niż tylko niedawno przymyłych kolonistów, którzy okrzyknęli go swoim domem. Ze swoim perfekcyjnie niebieskim niebem, obszernymi, nienaruszonymi lasami, krystalicznie czystymi rzekami, potężnymi górami i umiarkowanym klimatem przez cały rok Foralis jest pięknym światem, niczym wykreowanym w umyśle wielkiego artysty. Wielu jest oniemiałych, gdy po raz pierwszy widzą ów klejnot, niezdolni mówić, jako że ciężko jest znaleźć słowa, które oddawałyby mm, widok, którego są świadkami. Malarze oraz pisarze, opłacani przez bogatych patronów, udają się na planetę, aby czerpać inspiracje dla swoich przyszłych dzieł. Mistrzowie rzeźbiarstwa z Vuxis Prim wykorzystywali piękno tego świata do tworzenia swoich rzeźb. Ludzie wierni imperialnemu kultowi wierzą, że Foralis. Jest rajem podarowanym im przez samego imperatora, podczas gdy inni, bardziej pozbawieni skrupułów i wiary, widzą planetę jako znakomite i nienaruszone źródło zasobów. Mroczne sekrety spoczywają jednak pod powierzchnią tej nieskazitelnej planety, sekrety, które mogą przynieść zagładę ludziom, którzy na niej zamieszkali. Niegdyś świat ten należał bowiem do Eldarów. I są oni teraz zdeterminowani, aby odzyskać to, co kiedyś było ich. Zdecydowanie Zdecydowane siły tych obcych przybyły na planetę i zbudowały ukryte posterunki na całej jej powierzchni, dając im tym samym możliwość obserwacji każdego przybysza. Foralis znany było Eldarom pod nazwą Gilsynal. Ten młody świat, jałowy, lecz wypełniony prymitywnym życiem, został poddany działaniu zaawansowanej technologii Eldarów, których zamiarem było przekształcić go w prawdziwy raj. I choć proces ten mógł trwać nawet tysiące lat, to Eldarzy byli cierpliwą rasą, Zmierzającą, zamierzającą przygotować planetę do zamieszkania dla przyszłych pokoleń. Milenia później Eldarzy powrócili na Jilsynal, które stało się zamierzonym rajem i założyli swoje kolonie. Placówka ta dedykowana była przede wszystkim zdobywaniu wiedzy. Założona została przez eldarskich wizjonerów, których głównym celem było badanie sztuki tworzenia i wykorzystywania upiorytu, czyli psychoaktywnego i psychoplastycznego materiału, wytwarzanego przez eldarskich psioników zdalał od swoich pobratymców podczas gdy deprawacja eldarów postępowała w innych częściach galaktyki tych kilka tysięcy eldarów którzy zamieszkali na Synal, chciało żyć w pokoju i harmonii ze swoim nowym domem Niesamowite konstrukty upiorytu pojawiały się w różnych częściach planety, po czym znikały głęboko pod jej powierzchnią. W wielkiej jaskini, pod największą górą na tym świecie, znajdował się portal do pajęczego traktu, który pozwalał eldarskim uczonym i ich sługom na komunikowanie się z eldarskimi światami ojczystymi, a także zaopatrywanie ich w swoje wyroby i innowacje. To ostatecznie doprowadziło do ich zagłady. Kiedy nadszedł upadek, terror wydostał się z pajęczego traktu. Narodziny Slanesza odbiły się potężnym echem w całym wszechświecie, a pajęczy trakt wzmocnił to wielokrotnie. Eldarzy z Jeansenal podjęli próbę zapieczętowania portalu poprzez zawalenie góry, pod którą ten się znajdował, po czym uciekli z planety na swoich statkach. Wielu uczonych zginęło podczas tejże ucieczki, lecz ostatecznie udało im się pogrzebać portal pod gruzami Wielkiej Góry. Przez kolejne 10 tysięcy lat, planeta przywróciła swoją naturalną strukturę, a po eldarskim wpływie nie pozostał nawet ślad. Jednakże w swym pośpiechu Eldarzy pozostawili po sobie wiele artefaktów ukrytych w dawno opuszczonych laboratoriach pod ziemią. Przez kolejne milenia Jinsynal było zarówno dostępne, jak i niedostępne przez toczące się pandemonium. Te kilka statków, które przypadkiem odkryły ten świat, zrobiło co w ich mocy, żeby zachować tajemnicę jego istnienia w celu zachowania piękna i dobrobytu planety dla siebie. 45 lat temu, podczas swej podróży po głębinach Asfodela, róg trader Maximilian For wraz z załogą swojego okrętu Nieposkromionej Woli, zostali wyrzuceni z kursu i zmaltretowani przez silne prądy osnowy. Statek dostał się pod fale turbulencyjne, które wyrzuciły go w końcu w miejsce nieistniejące na lokalnych wykresach. Lśniąca planeta objawiła się przed załogą Nieposkromionej Woli, dając im wreszcie upragniony przystanek, w którym mogli dokonać tak bardzo potrzebnych napraw. Świat, który odkrył Róg Trader, nie był podobny do niczego, na czym mężczyzna kiedykolwiek postawił stopę podczas swojej kariery odkrywcy. Wspaniała ziemia, umiarkowany klimat, czysta woda i inne dobrodziejstwa otaczały go z każdej strony na tej niezamieszkanej i niezdobytej przez nikogo planecie. Maximilian IV nadał jej nazwę Foralis na cześć swojej córki Fori w imię imperatora ludzkości. Przez następną dekadę For Trzymał Foralis dla siebie i jedynie on oraz jego załoga znali jej położenie. For traktował Foralis jako swoją bazę wypadową, gdzie wraz z najbardziej zaufanymi członkami swojej załogi mogli odpoczywać, gdy nie załatwiali żadnych imperialnych interesów. For wykorzystywał ten czas na eksplorowanie planety, próbując odkryć jak najwięcej jej sekretów. Po tuzinach nieudanych ekspedycji jego uwaga skupiła się w końcu na kolonizacji. Foralis nie miało być zwykłą kolonią. Ludzką, jako że dla Fora liczył się przede wszystkim zysk. Zdecydował zatem, że ów wspaniały świat stanie się kolonią dla najbardziej zamożnych i potężnych mieszkańców Ascalonu, zapewniając sobie tym samym ciągły przychód. Świat tak piękny i ekskluzywny jak Foralis mógł być miejscem wielkich przyjemności, na które stać było tylko najbogatszych członków szlachty. Gdy powstała kolonia w przeciągu zaledwie 20 lat, Foralis stał się najbardziej pożądanym miejscem w Ascalonie. Jednocześnie wciąż tak intrygującym, że bez ustanku przyciągało do siebie rzesze elit. Choć planeta z założenia miała być miejscem przyjemności, posiadała w sobie duży potencjał ekonomiczny. Mimo, że Ziemia nadawała się do upraw, For nie chciał, aby jego ukryty klejnot stał się kolejnym agroświatem. Zamiast tego skupił się na hodowli zwierząt wyjątkowych dla tej planety rotali. Rook Trader szybko założył kilka rancz, daleko od zamieszkanych terenów, tak żeby nie przeszkadzać swojej bogatej klienteli, i rozpoczął hodowlę. Forum zbudował cztery rancza w południowej części kontynentu, gdzie zwierzęta miały ogrom terenu i swobody do pasienia się. Dziesiątki tysięcy rotali hodowanych w tej części planety wydaje z siebie tak okropny smród, że odwiedzający rancza w dużej odległości, w dużej większości, muszą nosić maski gazowe. Lokalni hodowcy jednak Uważają, że to zabawne, gdyż sami wyrobili w sobie odporność na ów smród. Znajdujące się na tych terenach plantacje zostały przystosowane do skurowania i przerabiania rotali na żywność w zaledwie kilka minut na z... ze znikomymi stratami. Potężne maszyny, których używa się do tych celów, są niebezpieczne i w przeszłości zdarzyło się kilka tragicznych wypadków, które For uważa jednak za wliczone w straty w porównaniu do zysku, jaki przynosi mu przetwórnia rotali. Odkryto również, że ryby, znane jako Kalaidy, pływające w większości rzeki strumieni na planecie, znoszą jajka, które szybko stały się ulubionym przysmakiem odwiedzających Foralis. Nie wiedzą oni jednak, że jajka Kalaid zawierają w sobie naturalny, uzależniający element. Biolodzy Fora odkryli ten fakt po incydencie, w którym jeden z patronów zaatakował swoje sługi z powodu jakości podanych mu jaj. For uregulował produkcję, podnosząc jednocześnie cenę i bardzo szybko zyskał sobie grono stałych klientów. Rook Trader nie wie jednak, że jeden z jego hodowców sprzedaje jajka Kaleidy nielegalnie w celu stworzenia swojej własnej bazy stałych klientów. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z jego planem, pozwoli mu to odseparować się od swojego przywódcy. A pewnie jeśli nie pójdzie, to dostanie kulkę. Popełni samobójstwo, nie, przykładając sobie pistolet do tyłu głowy, prawda? Strzelając sobie z boltera w tył głowy, prawda? <laughs> Chodzą plotki wśród mieszkańców planety, które, traktuje, które niewielu traktuje poważnie, że Eldarzy przybyli na foralis w poszukiwaniu artefaktów z ich czasów niewielki kontyngent wylądował nie tak dawno na planecie i przyjął wygodną pozycję do obserwacji. Używając swojej zaawansowanej technologii eldarzy założyli obozy pośród dużej ilości jaskiń na planecie, gdzie poszukują zaginionych artefaktów. Wizje, które napędzają tych eldari, mówią o zniszczeniu które mogłyby dokonać eldarskie artefakty w rękach pomniejszych ras. Są oni zatem zdeterminowani do ich odnalezienia, e, nawet za cenę wybicia całej populacji ludzkiej osiedlonej na planecie. Wielu mieszkańców donosiło o dziwnych światłach pojawiających się na niebie w nocy oraz cieniach wychwytyw wychwytywanych kątem oka, które znikały nagle, gdy spojrzało się w ich stronę. Stałe uczucie bycia obserwowanym powoduje ciągły lęk wśród gości planety, co może w przyszłości odbić się w znacznym stopniu na turystyce. Zapierające dech w piersiach widoki oraz przepiękne obrazy to nie jedyne, co Foralis ma do zaoferowania. W dawno zapomnianych i nieodkrytych częściach planety znajdują się miejsca niezwykle niebezpieczne, ale i skrywające wielkie bogactwa. Kryształowy skarbiec. Na wyspie położonej na Morzu Północnym, ponad morskimi falami, unosi się góra. Głęboko w jej środku, z dala od wiedzy mieszkańców, w Foralis znajduje się starożytny skarbiec który zarówno Eldarzy, jak i Drukari próbują za wszelką cenę odszukać, jednak wciąż im się to nie udało. Wejście do owego skarbca jest nie tylko niewidoczne gołym okiem, ale też nie są w stanie wykryć go żadne urządzenia skanujące. Każdy, kto patrzy na górę, widzi tylko szare skały. Jedynym sposobem na otwarcie przejścia na ścieżkę prowadzącą do skarbca jest odnalezienie klucza z widmokości, który zaginął milenia temu. Powiada się, że ów klucz otwiera wejście do kompleksu w środku góry którego samym centrum znajduje się kryształowy skarbiec. Żadnemu z eldarów nie udało się jak dotąd odkryć położenia klucza, lecz poszukiwania wciąż trwają. Hebanowa Gwiazda. Kamienie dusz eldarów służą do przechowywania duszy zmarłych, aby nie zostały całkowicie pochłonięte i zniszczone przez slanesza. Co jakiś czas tworzone są wielkie kamienie, które mają służyć do przechowywania duchów wyjątkowo potężnych indywiduów. Oko nocy zostało stworzone. Dla duszy widzącego mm, o wielkiej sile, pozwalając mu tym samym na życie po śmierci. Ten wielki klejnot zniknął tysiące lat temu, co wciąż wywołuje spore obawy wśród Eldarów. Niektórzy twierdzą, niektórzy wierzą, że to drukari, którzy torturowali duszę znajdującą się w środku, ukradli oko nocy. Historie o przeklętym klejnocie czarnym niczym noc krążą w sektorze askelon od wielu stuleci i są tacy, którzy wierzą, że to właśnie jest ten dawno zaginiony kamień duszy – oko nocy. Pięciuset starożytne legendy Eldarów opowiadają o rozległej kolekcji eldarskich upiornych strażników uśpionych w jednej z dawno zapomnianych jaskiń. Legendy te przedostały się do opowiadań i legend rozmaitych ras i mówią o niepowstrzymanej armii, którą można kontrolować przy użyciu odpowiednich narzędzi. Owe historie stały się szczególnie popularne wśród ludzi pragnących potęgi i władzy. Pajęczy trakt Sinal Głęboko w trzewiach planety istnieje pajęczy trakt, który niegdyś prowadził do eldarskiego świata Jilsynal. Jaskinia, w której położony jest ów portal, znajduje się zaledwie kilka kilometrów od ludzkich osad na Foralis. Od czasu do czasu portal otwiera się na krótką chwilę. To jednak wystarczy, żeby na powierzchnię planety przedostali się nieproszeni goście z Osnowy, jako że ów portal od dawna nie jest już połączony z resztą pajęczego traktu, lecz bezpośrednio z wymiarem chaosu. Odwiedzający planetę szeptali często o strasznych snach i wizjach wypełnionych ciemnością i obcą technologią. Informacje te nie są jednak rozpowszechniane z obawy przed inkwizycją i zostaniem oskarżonym, oskarżonym o Herezję. I widzicie, Foralis to jednak nie było nic takiego strasznego okazało się, że jest to taka cudowna planeta. Eee, dziękuję bardzo Łukaszowi za artykuł, za wsparcie kanału swoją. Swoim, mówiąc brzydkowy, pocinami, że mogłem to przeczytać swoim artykułem. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Wy również możecie mnie wesprzeć. Wiecie, jak tam są wszędzie wszędzie rozpisane rzeczy, co można zrobić. I my słyszymy się w następnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.